Ten esej zamyka cały cykl, ale jednocześnie otwiera drzwi do nowych przemyśleń. To nie tylko pytanie o kod i technologię. To pytanie o ideę, tożsamość i przyszłość człowieka w cyfrowym świecie. Czy Bitcoin to bardziej ruch społeczny czy technologia? Czy ważniejszy jest kod czy idea? Na początku był kod Satoshi, nie stworzył organizacji, nie zebrał grupy, nie poprosił o wsparcie, napisał kod, umieścił go w sieci i odszedł. Zostawił coś, co działało, bez autorytetu, bez lidera, bez struktury. Była to technologia, ale była też iskra. Czym jest technologia? Technologia to narzędzie, rozwiązanie konkretnego problemu, mechanizm działania. Bitcoin to sieć komputerów, system bloków, algorytm, matematyka, reguły. Ale to także odporność, transparentność, brak pośredników. Technologia bitcoinowa rozwiązuje problem zaufania w sposób, który wcześniej wydawał się niemożliwy. Ale czy to wystarczy? Technologia bez idei jest pusta. Maszyna bez celu nie jest rewolucją. Kod bez znaczenia nie przyciąga ludzi. Bitcoin nie był tylko odpowiedzią na błąd banków. Nie był tylko innowacją. Był znakiem czasu. Był pytaniem, czy naprawdę musimy żyć w systemie, który nie działa? Czy możemy stworzyć coś innego od zera? Ruch bez sztandaru. Nie było flag, nie było marszów, nie było deklaracji. Ale ludzie zaczęli się gromadzić, zaczęli rozumieć, zaczęli opowiadać innym. Bitcoin stał się ruchem, bez lidera, bez struktury. Bo wspólne było nie to, kim jesteśmy, ale w co wierzymy. Wierzymy, że system może być uczciwy, że kod może być sprawiedliwy, że technologia nie musi być bronią elit, może być tłem dla wolności jednostki. Kod jako konstytucja. Bitcoin nie ma armii, nie ma sądów, nie ma prawa pisanego, ale ma kod, który działa jak konstytucja. Nie możesz go zmienić sam. Musisz przekonać innych. Musisz zbudować konsensus. To nowy model. Reguły nie zmieniają się w zależności od kaprysu władzy. Reguły są takie same. Dla wszystkich. To nie jest tylko technologia, to polityka, etyka i filozofia w jednym. Czy kod wystarczy? Nie, bo kod to tylko narzędzie. To człowiek decyduje, jak go użyje. Możesz zbudować z Bitcoina narzędzie wolności, albo narzędzie wygody, albo narzędzie spekulacji. To nie protokół cię prowadzi, to twoje intencje. I tu pojawia się idea. Czym jest idea Bitcoina? To nie jest jeden slogan. To nie jest prosty przekaz. To świadomość, że świat może wyglądać inaczej. Że pieniądz może nie być długiem, że transakcja może nie wymagać pozwolenia, że sieć może działać, choć nikt jej nie zarządza. To zaufanie do zasad, a nie do ludzi. To oddanie wolności w ręce użytkownika, razem z odpowiedzialnością.
Dlaczego to jest ruch? Bo Bitcoin zmienia ludzi. Kto raz zrozumie jego działanie, inaczej patrzy na państwo, na inflację, na własność, na przyszłość. Bitcoin uczy myślenia długoterminowego, uczy cierpliwości, uczy szacunku do energii, pracy, informacji. To więcej niż portfel. To światopogląd. Czy ruch może przetrwać bez idei? Nie. Jeśli zostanie tylko technologia, zostanie narzędzie dla korporacji. Jeśli zostanie tylko cena, zostanie gra dla inwestorów. Jeśli zostanie tylko moda, zniknie z nową falą zainteresowań. Ale jeśli zostanie idea, Bitcoin przetrwa pokolenia. Bo będzie nie tylko czymś, co działa, ale czymś, co ma sens. Czy technologia może zniszczyć ideę? Tak. Jeśli zbyt mocno skupimy się na innowacji, na prędkości, na wygodzie, na zysku. Jeśli przestaniemy mówić o tym, dlaczego Bitcoin powstał, jeśli zapomnimy o motywach, o Satoshim, o łańcuchu bloków, wtedy technologia stanie się pustą powłoką, zmienną, podatną na manipulację. Kod nie ochroni nas przed utraceniem sensu. Co może uratować ideę? Edukacja, rozmowy, pytania, myślenie krytyczne, sztuka, teksty takie jak ten. Nie przez fanatyzm, nie przez memy, nie przez zamknięcie się w bańce, ale przez uczciwą próbę zrozumienia, co Bitcoin naprawdę znaczy dla jednostki, dla społeczeństwa, dla przyszłości. Zakończenie. Ostatni wybór: Bitcoin to kod. Bitcoin to technologia. Bitcoin tematyka. Ale bez idei nic z tego nie ma znaczenia. Bitcoin to także ruch, pytanie, refleksja, wybór, relacja z czasem, wolnością i odpowiedzialnością. To nie jest tylko system monetarny. To forma dialogu między człowiekiem a rzeczywistością. Więc czy Bitcoin to bardziej kod czy idea? To zależy od ciebie. Bo tak naprawdę Bitcoin to ty. To, jak go rozumiesz, jak go używasz i jak go przekazujesz dalej. Bo kod się nie zmienia. Ale ludzie tak. I może właśnie w tym tkwi największa nadzieja.